Hej, dzisiaj pokażę Wam nowy planer cyfrowy, niedatowany roczny. Każdy planer w moim sklepie jest spakowany w folder zip, który należy rozpakować na urządzeniu z systemem iOS poprzez kliknięcie. Tworzy nam się obok rozpakowany folder. Następnie otwieramy ten folder, który nam się rozpakował i mamy trzy okładki do wyboru oraz instrukcję obsługi całego planera. Znajdziemy tam również instrukcję, jak wklejać naklejki. Planer otworzymy zarówno na urządzeniach z systemem iOS, w aplikacji GoodNotes, ale także na Androidzie, jeśli jest dostęp do aplikacji Xodo. Jeśli chodzi o system iOS i aplikację GoodNotes, którą należy wcześniej zainstalować na swoim urządzeniu, następnie wybieramy okładkę, która nam najbardziej odpowiada. W środku różnią się również kolorami zakładek. Ja wybiorę sobie może taką. Ona nam się tutaj otwiera od razu i w rogu wybieramy tę ikonę i szukamy opcji Open in GoodNotes. Czekamy, aż pokaże nam się takie okno. Importujemy jako nowy dokument, dodaj do dokumentów. Czekamy, aż załaduje się cały plik, bo plik jest spory, to jest 550 stron. I możemy już korzystać z naszego planera. W GoodNotes mamy dwa tryby. Tryb aktywnych zakładek, w którym działają nam wszystkie przyciski, i tryb pisania, w którym możemy edytować nasz planer. Więc możemy się w nim poruszać albo za pomocą zakładek, albo po prostu przesuwając strony obok siebie. Miesiące są obok siebie, tygodnie również są obok siebie i tak samo jest z planerami dziennymi, że obok mamy kolejne strony. Co znajduje się w tym planerze? Oprócz tradycyjnych miesięcznych, tygodniowych i codziennych szablonów znajduje się tu bardzo dużo dodatków dotyczących życia codziennego. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Od góry kolejno kalendarz, cele, ważne daty, szablony finansowe na każdy miesiąc, podsumowanie miesiąca, plan tygodnia, planowanie posiłków i dodatki, mapa celów, lista zadań. Jak widać, kalendarz jest pusty, okienka są puste i musimy uzupełnić je samodzielnie, co jest zaletą tego planera, ponieważ posłuży on na kilka kolejnych lat. Aby uzupełnić takie okienka, przechodzimy do trybu pisania i po prostu uzupełniamy.
Każde okienko i tak dalej. Przejdźmy do karty cele. Tutaj uzupełniamy cele na dany rok. Wyznaczamy termin i poszczególne małe kroczki, które doprowadzą nas do głównego celu. Ważne daty, na przykład jakieś spotkania, wizyty u lekarza w skali całego roku. Dalej mamy finanse. Każdy miesiąc jest oddzielnie. Mamy tutaj przychody, wydatki i miejsce na rachunki oraz na dole podsumowanie każdego miesiąca. Aby przejść do kolejnego miesiąca, przesuwamy się w bok albo tutaj wybieramy dany miesiąc. Podsumowanie miesiąca również na tej samej zasadzie, albo tutaj, albo przesuwając się. Najważniejsze wydarzenia w tym miesiącu, sukcesy, nowe nawyki, co nam się udało, sprawdziło, co należy poprawić, cele na następny miesiąc. Plan tygodnia, czyli taki ogólny plan zajęć na cały tydzień. Planowanie posiłków to jedna strona, ale każdą stronę w planerze możemy skopiować dowolną ilość razy. I pojawia nam się tutaj druga strona obok. Zaraz mamy jeszcze listę zakupów, która idzie również kolejno tutaj z dostępu z indeksu, lista zakupów. Notatki. Do wyboru mamy kratkę, linię lub kropki. Również tutaj z poziomu indeksu sobie zmieniamy. Możemy także skopiować tę stronę. Na dole mamy strefę wolnych zakładek, które możemy zaaranżować po swojemu. Czyli na przykład przepisy kulinarne piszemy tutaj na pierwszej belce i przenosi nas do przepisów. Możemy również tutaj u góry to powtórzyć. Przejdźmy teraz do tych stron tutaj po prawej stronie. Mapa celów, również na cały rok, na każdy miesiąc osobno. Piszemy sobie nasze cele w różnych dziedzinach życia codziennego. Lista zadań do odhaczania. Dziennik wdzięczności, również wykonany na cały rok, na każdy miesiąc oddzielnie. Każdego dnia piszemy jedno zdanie, za co jesteśmy wdzięczni w tym dniu, co dobrego nam się przydarzyło. Woda i sen to trackery do śledzenia picia szklanek wody. Odznaczamy sobie, ile szklanek wody dziennie wypiliśmy, a także godziny snu, również przygotowane na cały rok, oddzielnie każdy miesiąc. Dobre nawyki, również na tej samej zasadzie. Podział na dwie kategorie, można sobie u góry wypisać nawyki prywatne, a na dole na przykład związane z pracą lub nauką.
Urodziny, imieniny. Przechodzimy tutaj klikając na nagłówki. Moje hasła do stron, ważne kontakty, wyzwanie 30 dni. Ta strona służy do stworzenia sobie dowolnego wyzwania, na przykład 8 szklanek wody dziennie i odhaczamy każdego dnia, czy udało nam się zrealizować swój cel. Na koniec możemy sobie wpisać nagrodę, start, koniec i tutaj tytuł celu. Chciej lista, czyli lista rzeczy, które chcemy kupić z jakiegoś sklepu. Możemy sobie napisać tutaj cenę i odhaczyć, jeśli udało nam się kupić dany przedmiot. Filmy i seriale, czyli strona do zapisania seriali, które chcemy obejrzeć. Czasami ktoś nam poleca jakiś film lub serial i możemy sobie go tutaj zapisać, zaznaczyć, czy to jest film, czy serial, ocenić go po obejrzeniu i odhaczyć, jeśli udało nam się go obejrzeć w całości. Podobnie jeśli chodzi o książki, również tytuł i autor, data, ocena, odhaczamy, jeśli jest przeczytane. Przypominam, że możemy kopiować każdą stronę. Mamy omówione wszystkie dodatkowe strony, teraz przejdźmy do planerów miesięcznych. Dlaczego tutaj każdy miesiąc jest aż na 6 tygodni? Bo czasami miesiące zachodzą po prostu na 6 tygodni. Na przykład pierwszy zaczyna się w niedzielę, a 30 na przykład jest w poniedziałek w szóstym tygodniu. Dlatego potrzebujemy aż tyle miejsca. U góry mamy dostęp do planerów dziennych, a tutaj po boku mamy poszczególne tygodnie. Uzupełnimy sobie teraz razem planer na sierpień. Daty w miesięcznym już mamy ręcznie uzupełnione. Teraz przejdźmy do planera tygodniowego. W tygodniu pierwszym uzupełnimy tylko jeden dzień, czyli poprawnie powinno być to zrobione tak, że pierwszy mamy w niedzielę i aby wrócić do planera miesięcznego, mamy go tutaj na zakładkach. Wracamy do sierpnia i chcemy uzupełnić drugi tydzień. Przechodzimy do drugiego tygodnia i uzupełniamy sobie od góry daty. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. I tak musimy samodzielnie przygotować cały miesiąc. Zajmuje to trochę czasu, ale to też jest przyjemność z planowania moim zdaniem. Wracamy sobie do sierpnia i chcemy na przykład przejść do 2 sierpnia, czyli do poniedziałku.
Klikamy tutaj dwójkę na górze, 2 sierpnia i wiemy, że jest to poniedziałek, czyli zakreślaczem na przykład zakreślamy sobie tutaj poniedziałek. Przechodzimy do trzeciego, jest to wtorek. Tak naprawdę nie zajmuje to sporo czasu, po prostu trzeba sobie ten miesiąc wcześniej przygotować. I w tak przygotowanym planerze możemy już planować sobie cały dzień. Mamy miejsce na notatki, lista zadań, 3 cele główne na dany dzień. Również w przypadku tygodniowych planerów mamy tutaj miejsce na listę zadań i notatki. Planer jest przygotowany w 3 kolorach. To był jeden kolor, który prezentowałam. I tutaj mamy jeszcze taki z czerwonym kolorem. Przejdźmy sobie do indeksu. Tak to się prezentuje. Również bardzo ładny. I jeszcze taki z żółtym. Dominujący żółty. I jeszcze raz powtórzę, że planer jest niedatowany, co jest jego główną zaletą. Zakupu dokonujemy tylko raz i cieszymy się nim przez kolejne lata. A ponadto mamy właśnie 3 kolory do wyboru, aby szablon nam się nie znudził. Planowanie możemy rozpocząć w dowolnym momencie. Jest już druga połowa roku, ale nic nie przeszkadza w tym, aby zacząć sobie na przykład od sierpnia. Nie tracimy poprzednich miesięcy, ponieważ planer przyda nam się w kolejnych latach.